Hello?
Hello?
Jake, what the hell is going on there? Oh, come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes?
Teraz zostałem zaatakowany światłem. Nie byłem gotowy na światło. <laughs> 37 notatek.
Mia. Mia?
Mia.
God damn it, this radio.
Dobra, czekaj, czekaj, ja tu patrzę, co się dzieje, nie? Normalnie shelter można zbudować, balkon można mieć. Find help. W dżungli. Jaguara jakiegoś poproszę, może mi odstąpi jakąś ten padlinę.
Hello? Can anyone hear me?
Ja pierdzielę, jakie to jest ładne.
I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over.
Over.
Fuck.
Zaraz, trzeba zrobić dzidę. Mam w ogóle plecak ze sobą? Nie, nie mam. Okay. Rany? Młody Bóg. Spadł na łeb i nic mu się nie stało. Dobra, ten grzybek wygląda smacznie. Może tak na bombę spaść? Biorę Big Stone'a. O kurwa, jaki szczurek! O! Nie podoba mi się ten dźwięk. Idę stamtąd. Groźna kluska się tam czaiła. <laughs> Ty skurwysynu mały, chodź tu.
Dobra, jak spadnę na łeb, to sobie złamię pewnie nogę, nie? Będzie dobrze? Okej, jest git. Idziemy przed siebie. Uuu, <laughs> te grzybki wyglądają też ciekawie. Ho, ho, ho. Zaraz będziemy mieć wizję. Kolorowe żabki. Brzmi groźnie. A to co to za... A, dobra, to żołądź. <gasps> Okej. Mr. Frog.
Why are we still here? Just to suffer?
Nie wiedziałem, no myślałem, że idzie mnie zaatakować, on uciekał. Jak se chodzą. Słodziaki. Oj, kapibara! <laughs> O, ucieka wszystko ode mnie. Dobra, zacznijmy swojego smartwatcha. Nic się nie dzieje. Ała, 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 ała. Co się stało? Rash. Allergic reaction is naturally fought off by the body over time. A bandage in combination with a plant with antihistaminic properties will speed up the healing process. O, myszka.
Yoink!
Co się patrzysz? Dobra, sunę przed siebie na razie. Dobra, co może być antyhistamiczne? O, parot. Jestem kolekcjonerem. Mam martwego szczura i martwego parota. Potrzebuję... O kurna, to jest dzik. A nie, to mrów... Nie wiem, co to. Nie, to świnia. Dzik.
Dobrze, uciekaj, bój się. Powinienem być w stanie złamać jakąś gałązkę i zrobić sobie patyk, nie? No dobra. Dobra. O!
What's up, bitch?
Ty skurwysynu mały. Kampisz. Kamyk, normalnie zrzucę mu na głowę kamyk temu wężowi. Masz offering. <laughs> Ola saliva, ola. Dobra, idziemy. Uuu, <laughs> o, to co? Unknown mushroom. <laughs> O, larwy. To wygląda jak smaczne jedzonko. Potrzebuję patyk. Nie mogę patyk wziąć. No ten big rock nic. O, stick. Uuu. Dobra, teraz potrzebuję o, small stick. Teraz potrzebuję kamień i linę i prawdopodobnie ukręcimy jakiegoś dzidonga, nie? Dobra, to nie ma liany. Liana, liana. Uuu. Wygląda jak przyjazne miejsce. To wygląda jak smaczny grzybek. Examine the tribe village. Okej. No, village jak village. O, tutaj suszarka jest. Coś tu więcej się dzieje w ogóle?
Oh, it's a map.
Uuu.
Or at least what's left of it.
It's a map. O mój Boże. Nie. <laughs> Dzieje się PTSD, jest village, fajnie.
Lambda 2. Doesn't ring a bell.
Okej, my jesteśmy w tym miejscu na 0,25, 0,46. Potrzebujemy iść na wschód.
W razie co. Okej. Ale najpierw potrzebuję zrobić jakąkolwiek broń. Albo coś takiego. O. To mamy od razu przygotowane naćpańsko. Miejsce. Tak, to będzie moja baza, jak najbardziej. I teraz co by tutaj zrobić? Czy to lejana? O. Dobra, jeszcze kamień. Uważam, że połączenie kamień, lina, kij to super rzecz. <laughs> Okej. Jest niegroźny. O, banany. Jak to jest wałęsak brazylijski, dobrze do niego nie podszedłem, skurwysyna. Normalnie notebook, zaraz będziemy wiedzieć, co to było za skurwysyn. Jego ugryzienie sprawia agonię, tak? Coś takiego. A? Słyszałem chrz. Czy to tu? Nie. Nie będę sprawdzać. Normalnie, parrot body. Mouse body. A gdzie ten pająk? Tu. Normalnie wałęsaka mogę opierdolić. Yo! Warto było. Już wiemy, że nie jest smaczny. Jak tam moje vitalsy? No moje vitalsy tak średnio. Dobra. Trzeba coś opierdzielić teraz tak normalnie. Ten grzybek wygląda na zdrowy. No, carbsy normalnie ten grzybek. O, sanity, super. Szyszka powinna też być ok. Larwa. Kraftować może coś z larwy? A, pewnie... No dobra, ten wałęsak to nie był dobry pomysł jednak na surowo. Co na mnie syczysz?
Dobra, nie jest kolorowo, trzeba najeść się dalej. Zjedz bananka. Harvest? Co zrobi harvest? A banana seeds. Ile razy on jeszcze schaftuje? Dobra. Water unsafe, hold to drink. No tak czy siak muszę chyba się napić, nie? Unknown flower. Dobra, jesteśmy git. Co jeszcze? Tego flowera na razie nie będę jeść. Name. Mogę nadać mu nazwę normalnie kwiatkowi.
God, I'm thirsty.
O, zjadłem. Zjadłem, kurwa. O mój Boże, kwiatka. Chciałem go nazwać kwiatek. <laughs> I znowu żygam. O nie. O nie. Chlej tę wodę. No pij wodę, dobra jest.
Disgusting.
Sam jesteś disgusting.
Ugh. Ugh.
O mój Boże. Tyle wygrać. Jak się robi pochodnie? Stick, rope. To chyba jeszcze potrafię. Nie inspect, tylko craft. Stick, rope. A może nie small stick, tylko big stick. Weak torch. Nice. I gdzie ten torch? Jest? A jak go zapalę? <gasps> Ale mogę pacnąć komuś w łeb. Dobrze jest. Trzeba przede wszystkim w sumie zrobić ognisko też tutaj. Poznajdować sticky. Zrobić jakimś cudem siekierę. W ogóle kamienia żadnego nie znalazłem po drodze. Tylko ten big rock, a ten big rock jest absolutnie niepotrzebny w tym momencie. O, small stick.
Cicho. Ja tylko po... O, dziki. O! Spierdalaj! O! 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 O!
Damn it!
It's on!
Nigdy nie odwracaj się od drapieżników.
Nawet hinta dostałem. Never turn away from <laughs> and run from cat predator. <laughs> Przeżyłem jakieś 15 minut. Tak by wyglądało prawdziwe moje życie, no. Dropnąłem w dżungli. Nara.